Forum Idei z Fundacji imienia Stefana Batorego, debacie Polska 2020, perspektywy po wyborach. Wszyscy w tej chwili rozmawiają o tym, co się wydarzyło w niedzielę, podsumowują te wyniki. My chcemy dołączyć do tego grona w znakomitym gronie i już przedstawiam zgodnie z porządkiem alfabetycznym. Tak, jest z nami doktor Anna Materska-Sosnowska, politolożka z Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry. Jest z nami pan profesor Andrzej Nowak z Instytutu Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Forum Idei Fundacji imienia Stefana Batorego, debacie
Dzień dobry, panie profesorze. Pan profesor Andrzej Rychard, socjolog, dyrektor Instytutu Filozofii i Socjologii Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry. I redaktor Michał Sutowski z Krytyki Politycznej.
Dzień dobry.
Ja się nazywam Edwin Bendyk i mam przyjemność reprezentować Fundację imienia Stefana Batorego i moderować tę dyskusję. A jeszcze dodam właśnie pani doktor Anna Materska-Sosnowska jest członkiem zarządu Fundacji Batorego, także to tutaj w dwóch rolach i ekspertki i też reprezentantki naszej fundacji występuje, która też w tej debacie i w tym procesie zajmowała aktywną rolę.
Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
No, czas jest szczególny. Ja nie będę długiego wstępu robił, no bo wszyscy wiemy, o co chodzi. Spotykamy się i rozmawiamy w takim momencie, no w zasadzie takiego symbolicznego interregnum, to znaczy znamy wyniki podane przez Państwową Komisję Wyborczą, no ale te wyniki jeszcze nie są wynikami prawomocnymi. No, czekamy na rozstrzygnięcie, rozważenie sądu, skarg wyborczych i decyzję Sądu Najwyższego w tej sprawie. Mamy opinię choćby profesora Jerzego Stępnia, który uważa, że są podstawy, żeby jednak wynik kwestionować. Też nie brakuje głosów politycznych, które zwracają uwagę na różnego typu nieprawidłowości, więc emocje ciągle są gorące, jeśli chodzi o wynik wyborów. I stąd też moje pierwsze pytanie, zanim przejdziemy już potem do głównego zadania tej debaty, czyli rozmowie o perspektywach, porozmawiamy o w jakim momencie jesteśmy, jak państwo też osobiście, no bo też jeszcze pewno nie do końca z tych emocji wieczoru wyborczego i późniejszego oczekiwania na podliczenia Państwowej Komisji Wyborczej się wyzwoliliśmy, więc jeszcze wykorzystując tę temperaturę, chciałbym poprosić Państwa o takie pierwsze relacje, czy ten wynik jest już po prostu pewny, czy akceptujecie i mówimy po prostu o rozmowie o perspektywach w sensie politycznym i formalnym takim, że mamy Andrzeja Dudę jako prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej na kolejne 5 lat.
Mówimy o sytuacji w sensie
I Michale, jeżeli pozwolisz, od ciebie bym zaczął, jeżeli byś mógł swoje zdanie przedstawić.
To znaczy, dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie przede wszystkim do tak szacownego grona. Zacznę może od tego, że no pytanie o to, czy ten wynik jest ostateczny i czy możliwe jest podważenie tego wyniku z konsekwencją w postaci na przykład powtórzenia wyborów, no to jest troszeczkę takie pytanie jak to pytanie w 1945 roku, czy